Nie, to jest żart, to jest zasrany żart! To się stało! To się stało po latach! Siema! Słuchajcie, dzisiaj znowu zagramy sobie w Pet Simulator X, oczywiście nowy update Pixel World. Słuchajcie, dzisiaj sobie sprawdzimy oczywiście wasze banki, bo pisaliście mi, jak mogłeś nie sprawdzić wszystkich, ja tam dałem sto milionów gemów, i bilionów oczywiście i tak dalej, dlatego dzisiaj sobie wszystkie sprawdzimy. Oczywiście damy peciszki i, i tak dalej, wszystko sobie fajnie zrobimy. Słuchajcie, na samym starcie pamiętajcie łapkę, komentarz, jak sobie lecimy tutaj do trzystu subów, zostawcie tą łapkę i komentarz. Będę bardzo wdzięczny widzowie, dodatkowo przypominam o konkursie, link w opisie, także wbijajcie, bo można wygrać huge pety, robuxy i typy i tydy. Słuchajcie, od razu bez przedłużania lecimy, bo mamy pięćdziesiąt banków standardowych, jeżeli chcecie mi dać do banku, nick isi pylyzy, yy, zawsze taki miałem, zawsze taki będę miał. Słuchajcie, boję się tych banków, boję, bo naprawdę yy, może być różnie, <laughs> jak to z wami jest. Mam nadzieję, że humorek dopisuje i że będzie śmiesznie. Mamy, mamy niby te ekskluzywy, coś tam sobie zobaczymy, co będziemy dawać. Może jakiegoś ekskluzywa damy dzisiaj, zobaczymy. Dobra, zobaczymy, co tam będzie, bo na razie pewnie będą daj peta. Dla ciebie, dla ciebie, dla ciebie, ej! Dla ciebie, zostawcie suba i like. Karolka Gold. Dwa biliony dla ciebie. <gasps> Jak nie weźmiesz, to jesteś kit! Arbuzowy jeden... Ej, to jest najlepszy początek. Czy dwa biliony w ogóle gemów dostałem? To już szczaiłem. Co to jest za początek w ogóle? Co to jest za początek? Arbuzowy jeden, dwa, trzy, pozdrawiam cię bardzo. Buziaczek od wujasa. Słuchaj, jesteś gigakozakiem. No petów nie będę brał, no bo kurde, głupio mi brać pety, jak nie masz jakichś takich wybitnie niesamowitych, bo... No ale gemy, ja nie mogę, ile gemów. Dziękuję pięknie. Ojejku, chyba za dużo. Czekajcie, dwa tysiące, dwadzieścia tysięcy, dwieście tysięcy, dwa miliony, dwadzieścia milionów, dwieście milionów, dwa biliony gemów. Ej, to jest posrane. Aha, no i nie możemy tego wpłacić. No jak to za szybko? Ojejku. Ej, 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 go, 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 go. Pomalutku, tak? Pomalutku mam to robić. Klik. Klik. Co jest z tym bankiem nie tak? Mogę chociaż tyle wypłacić? Mogę tyle? Nie, no nic nie mogę wypłacić. Nie, że, nie żartujcie sobie, że ja nie mogę. Czemu nie mogę? Halo! No nie, no naprawdę widz mi coś takiego dał i ja nie mogę tylko... No jak to za szybko? Jak to something went wrong? Czy ja nie mogę mieć więcej gemów? Nie, no mogę na sto procent mieć więcej gemów, słuchajcie. Mogę na tysiąc procent mieć więcej gemów. No nie mogę mieć więcej gemów, to nie wierzę, że ja nie mogę, Presto! No, no nie!
Nie mówcie nawet, że tak się stanie. Nie mówcie nawet, że tak się stanie. dwieście milionów? No nie mogę nic wypłacić. Dobra, omijamy na razie. No niestety. Ja nie mogę. Hej, pozdro dla ciebie, Ikolo, mogę Rainbow Pixela, lubię cię, mam suba. Czy mogę w ogóle wpłacić cokolwiek? Dajmy mu, nie wiem, Helisz Axolotla Elo. No wpłacić mogę! Oczywiście, że wpłacić mogę! Oczywiście o, o Poet Godzie zostaw tu coś po sobie. Ejku, nuda, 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 mordo, nuda, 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 straszna nuda, mordo. Dla widza zostaw łapkę w górę i suba z dzwonem, albo jesteś rurą. Bank dla Isi Plyzy. No i to jest kochany widz! Lilia Amigami, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Dla widza, Rainbow Coinsy cztery. Także, nie, nie, deposit withdraw, bierzemy myk. No i patrzcie, teraz działa nagle bank. Teraz nagle działa bank, a jak pójdziemy sobie do arbuzowego i będziemy chcieli wypłacić te gemy, które nam dał kolega, dwieście milionów. No i nie mogę, no kurde, co, co chodzi? Nie no, przestań, ty złodzieju! Okradł mnie. <laughs> Dasz peta? siedemnaście trylionów? siedemnaście trylionów, kurde, skąd mam wziąć? Może być czternaście, nie no, takiego słabego to nie dam. A masz, kurde, dla widza to dla widza, nie moje, nie moje. Podziękuj, podziękuj koleżance z poprzedniego banku. Podziękuj, napisz w komentarzu dzięki. Będzie jej na pewno miło. Daj suba dla Puzonika, dasz pet. Ale to jest nuda. <laughs> Dobra, musimy przyspieszyć troszeczkę. Dasz peta ekskluzyw, kolega mnie oskamował, mam suba. No to poproś kolegę, żeby ci oddał. <laughs> No nie, no widzowie, kreatyw, to jest napad, dawaj ekskluzyw albo twoim koncie, bo ja haker. Wolę nie ryzykować, wolę nie ryzykować, wolę nie ryzykować, wolę Rainbow Coins cztery. Czy ja mam jakiegoś peta, którego mogę ci dać? Bo zaraz nie dostaniesz nic. Halo, czy ja nie mam żadnego peta, którego mogę ci dać? Mordo, mordo, ale pech. Nie no, tego ci nie dam. Oscara ci nie dam. Dobra, dam ci tego Rainbow Coins cztery i tak te enchanty nic nie znaczą. Masz, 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 masz. Yy, Szczuras Idol, pozdro. Pozdro dla ciebie. Wygrałeś tą walkę słowną. Gemy dla cyby, siema Puzon, nic nie chcę, tylko mam pytanie, będę na odcinku, pozdrawiam, po, dasz podpis. Ciupi Munienio, Ciupi Munienio, jesteś na odcinku, pozdrawiam cię bardzo, ja też nic nie wezmę, dam, czy dam podpis, daję podpis bardzo rzadko. Pozdrawiam cię, jesteś na odcineczku, napisz do kolegi, koleżanki, że jesteś, to się na pewno ucieszy. Jeśli jesteś, super, subuję, dasz gem, proszę, sto milionów, sto milionów mogę dać, sto milionów mogę dać, o tak, sto milionów mogę dać, myk, depozyt.
Depozyt. Nie wiem, tyle? Nic, nie, gemy nie działają dzisiaj, słuchajcie, gemy nie działają, mogę, no dam mu peta, bo mi jest go szkoda, mi jest tego ziomka szkoda. Ziomek miał dostać, już się pewnie ucieszył, jak zobaczył ten odcinek, w tym momencie pewnie się bardzo ucieszył. Aj, no słuchajcie, kurde, takie życie. A, damy mu, kurde, Dark Matera, co ja będę, jak se mogę. Tak, walnę peta i do widzenia. Kosiara, co tam Kosiara napisał? Dasz peta i gemy, proszę, jesteś moim... Jezu, proszę. O! Moje Nigems. Daj suba dla Karolki, dla Isi. Oglądam codziennie odcinek Isi, Pylezy i Karolki. To jest twoja stara jeden dwa jeden trzy sześć sześć. Jesteś bardzo kochanym chłopakiem, nie chciałeś nic i napisałeś bardzo miłe słówka. Pozdrawiam cię bardzo, yy, jesteś gigakoksem i się nie zmieniaj. Zawsze bądź gigakoksem. Mordeczko najlepsza. Dasz takiego ekskluzywa peta? Nie dam. <laughs> Ja nie mogę. Kryholix! Zobaczmy, co Kryholix napisał. Please, ekskluzyw jesteś naj. No, ty też. Pozdro. Aduxus? Adex... Y, Harley K C. Mogę peta i elfy? No nie, no nie, tylko nie elfy! To się znowu dzieje, słuchajcie, znowu są elfy. Sz. Daj lika i suba. Sz. Daj lika i suba, pamiętaj widzu. Sz. I daj lika i suba. Y, biedny, mogę peta iść, bo jestem. Niemożliwe, że masz takie pety i bank. Elo. Skamie, elo, skamie. dwa biliony, dwa biliony, dwa biliony. Nie mogę ci płacić nawet gemów, gdybym chciał to kupić. <laughs> Haha! Nie działa bank. Dzięki Pesto, dzięki Pesto za scam. E, Puzonik, Puzonik, na kanał wleci milionik. O, to w sumie fajne. A damy mu, masz tutaj Mythicala. Dzisiaj mam dobry humor, bo prawie dostałem dwa miliardy gemów. Mordo, lecimy totalnie, bierz sobie Mythicala i tam sobie gierca i fajnie w gierek. Weź sobie do indeks pety. A już mam zrobione, mam zrobione. Karolina mi dała dużo petów, także dziękuję pięknie y, mojemu kochaniu i tobie też dziękuję, mordeczko, że y, mi chciałeś dać. Y, gem dla ciebie, dziękuję pięknie, nie potrzebuję. Pozdro świrze, trzymaj się, niech się wiedzie dla cyby. Na górze ruzę, na dole puzony, jeżeli dasz peta, będę zadowolony. Ej, to jest fajna rymowanka, masz takiego peta, ja twojego nie chcę. Nie wiem, zaraz oddam wszystkie pety, ja wiem, że jestem debilem. Eee, okej. Dobra, to już, już stopuję. Miliard gemów, nie stać mnie. Nie mogę ci płacić żadnych gemów. <laughs> Ja nie mogę. Please, pet, noob, ja... Dobra, nie mogę, jak ludzie dają pety trzydzieści damage i mówią tak, ja noob, naprawdę. Mam nadzieję, że będziesz uczciwy. Ale czemu mam nie być? Halo, czemu mam nie być? Halo, o co chodzi? E, cienko. Dom, om równa się la. Cienko, n, cie.
Pio, E, O, E, bie, ciebie, bie, bio, E, O, E, E, wszystko. Czekajcie, jeszcze raz. Rebus. Dom, om równa się la, cie, la, cie, bio, e, bie, ja cię biorę wszystko. Ale to co? Ja mam wziąć wszystko? Czy, czy ty masz wziąć wszystko? Halo, dobra, to jest za trudne. Przepraszam, Adi ziom. Na pewno to jest fajny rebus, ale nie na mój umysł. Przepraszam, ja jestem za głupi. No nie, teraz mu jest przykro, bo nie przepraszam cię, Adi. Jesteś koksem. Free al darmowe. Dziękuję pięknie, nie potrzebuję. Chyba że jest jakiś ekskluzyw. Nie, no żartuję. <laughs> Nie potrzebuję, nie potrzebuję. Guteczek, zobaczmy sobie guteczka. Dałbyś mi peta i pięćdziesiąt milionów gemsów? Dobra, dam ci sto milionów nawet gemsów, mordo. Tak, jesteś super. Oczywiście, nie. O, dobra, sto milionów gemów. Depozyt. Oczywiście nic nie działa. Dziękujemy, Preston, za skamowanie moich dwóch miliardów gemów od arbuzowego. <laughs> Lećmy dalej. Czy to jest daj peta? Daj peta, oczywiście. Please, peta. Dobra. Szybka akcja, szybka akcja. Knif. Eee, psiala ba, bamak, nie wiedziała jak. Puzonik wiedział, nie powiedział. Dał mi peta. No Jezus Maria, Chryste Panie. Chryste Panie. Ma Marmolada dwa zero, dasz coś? Nie no, to, to wiesz, to była bombolada. Byku. Po drugie, to jest pusty bank. Także proszę, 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 proszę próbować dalej. Jeśli please peta, bo to moje naj kierowniku. No to słabe te pety, to damy ci takiego może Stefana! Dla ciebie Stefan, widzu! Do widzenia. Owoc. Zobaczmy, co owoc wysłał. Please pet. Nie. E. <laughs> No nie mogę, no co to ma być? Halo, to jest skapcan, dasz peta, bo ja nie mam najlepszych, te, to są moje najlepsze pety, przysięgam. Isi, isi, daj peta, isi, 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 proszę cię o jakże cenne diamenty, please. Nie mogę dać nikomu. Dzięki Preston, skamie, zasrany, że nie mogę dać nawet... Dasz mi tyka Zbawiciel Złoty? Czy dam mi tyka? Słuchaj. Nie wiem, czy dam. Dobra, dam jeszcze jednego. Dam jeszcze jednego. To jest ostatni mityk. To jest ostatni mityk. Dałem dzisiaj pięć mityków i bym na tym nawet zyskał, bo bym miał dwa miliardy gemów, ale oczywiście yy, nie możesz peta. Bo już nie daję petów. Nie wiem, <laughs> nie wiem. No to jest tragedia. Co? Podpisz. Yy, nie. Yy, to jest tragedia, to jest tragedia, naprawdę, to jest tragedia. Co się dzieje w tym światku? Ja nie wiem, co się odwala. Yy, serduszko, lubię cię, jestem fanem, dasz ekskluzyw hejka jeśli. Hejka! Yy, Vito YouTuber. Ej, to Vito lol, to prawdziwy Vito lol, lol. O, pusty bank, to nie Vito, Vito jest bogaty. Denio, zobaczmy Denio. Pozdrów nut, oskamowali mnie, subuj kanał, pff, Puzonik, dasz peta. A, no jejku, czemu was skamują? Jak wydajecie się skamować? To mnie skamują na huge pety i potem tracę dwadzieścia huge petów. Podpis dasz na Hippomelo. Nie mam, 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 nie mam elfów, nie mam elfów, nie mam elfów.
O! O kurde! Nie, to jest żart, to jest zasrany żart! To się stało! To się stało po latach! To się stało! David, Shark i ty mycy! Ja teraz się zesram chyba w gacie. Dodasz do fence? Stary, dodasz do fence? Ty się pytasz? Ty się pytasz, czy ja cię dodam do fence? David. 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 David! Ja pierdzielę, to się stało! Nie wierzę w to, no ja patrzę i nie wierzę, to się stało! Przysięgam, to się stało, widzowie, to nie jest scam! A, co się dzieje? Nie no, to się stało, to się naprawdę stało! O kur... Nie, nie będę przeklinał oczywiście. Ja cię dodam do fence, ja cię dodam, David. Ja cię dodam do fence. Ja cię dodam. David, podłoga Shark i ty mycy. Ja teraz dodaję Davida. Ja dodaję go do fence. Mnie to nie interesuje. Dawid, podłoga, Shark i ty mycy. To się stało, widzowie. To się stało, widzowie. Przysięgam, to się stało. W tym momencie mam Davida w znajomych. Możecie sobie sprawdzić na moim profilu, że David jest w znajomych. David, jesteś psychopatą! Psycholem jesteś! Ja tego banku nie... Czekajcie. No ja pierdzielę, co jest? Ja dupia, no zesram się, co jest? Dobra, wiecie co? Reszta banków poleci chyba szybko. O mój Boże, ja nie wiem, co się dzieje. Czytamy. Mogę nowego mityka czy Rainbow Molly sto milionów gems? No chciałem ci dać sto milionów gems, nie mogę. Ja nie mogę się skupić! Nie mogę się skupić! Nic nie mogę, nie mogę, nie mogę nic! Przysięganko, nie mogę nic, widzowie. Nie mogę nic w tym momencie. Co się dzieje? Co się stało właśnie? To się stało! To się naprawdę stało! Nie no, ja przepraszam, że nie mogę, nie mogę się skupić, przysięgam, nie wiem, co się dzieje. Nie wiem, czy właśnie ja zostałem sprankowany, czy coś? To się stało po takim czasie! Ty jesteś powalony, David. Ja cię dodam do znajomych i ty będziesz tych znajomych już ever. Ever forever, słuchaj. Ever forever będziesz. Ever forever, bo jesteś pierwszą osobą. Znaczy, dobra, powiem szczerze, kolejne też dodam do znajomych, ale David, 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 are you, are you, are you crazy? Ja nie mogę, nie mogę, nie wytrzymam, nie wytrzymam, mi mózg nie działa, słuchajcie, nie wiem, co powiedzieć, powiem tak, powiem szczerze, że dzisiaj te dwie osoby Mi rozwaliły głowę, także Arbuzowy jeden dwa trzy i David Shark Itemsy, jesteście posrańcami walonymi! Chore łby macie, tyle wam powiem. Jesteście powaleni. De- David, ty nie wiem, nie wiem, nie wiem David, nie wiem David, co ty odwaliłeś, ale dziękuję i powiem tyle, że wam dziękuję również za oglądanie. Nie wiem, co się dzieje. Także łapka, komentarzyk, subik, bo pierwszy raz nie zrobię clickbaita na miniaturce. <laughs> Tylko naprawdę to się stało. Ja pierdzielę, słuchajcie. Dobra, łapka, komentarzyk, subik, widzimy się w kolejnym. Siemano!